Don't touch my.
Cześć, trzeci odcinek u Kasi. Jak widać, mam sobie przed chwilą włosy i trochę źle wyglądam. Dziękuję wam za 20 subskrypcji na moim kanale. I powiedziałam to dzisiaj sobie tak rano. <clears throat> Piszę do Zuzi, nie? Do jej kanału jej na dole. No ona pisze: Kasia, ile ty masz lajków, łapek w górę pod filmikiem. Ja mówię, no dobra, nie, ale dalej mam te 12 subskrypcji. Patrzę, wchodzę, 20. Jeśli to jest mój odcinek, to znaczy, że mogę czytać pytania. Pierwsze pytanie. Twoja ulubiona książka. Moja ulubiona książka, już wam pokazuję, nie będę przerywać, albo będę przerywać. Jak niektórzy wiedzą, książka pod tytułem. <clears throat> Ma zwierzę? Tak, oczywiście, że mam. To jest taki szczur. Bo niektórzy wiedzą, grała na odcinku jednym. No idź. No, grała na jednym chyba odcinku, na dwóch. Wczoraj mówiła, jak się ładuje, bo nie wiedziałam i takie, no, to jest taki mój szczurek. Naprawdę to jest hobby. Rozumiecie, że to jest trochę dziwne? I ja takie do was mówiłam, mam takie, no dziwne, bo Araby. W szkole mi nazywały Arabą, bułką. Nie wiem, w czym jeszcze. Do której klasy chodzisz? Ja chodzę do 5D, powinnam chodzić do czwartej klasy, ale poszłam rok wcześniej do szkoły, więc no. Ale dobrze się uczę, jak na piątoklasistę. I jestem jedyna młodsza w klasie, jeszcze jest taka Natalia Szydłość. Szydłość, no. Ja wiem, Szydłość, Szydłość, nie wiem. Nie wiem, czy mówię jej nazwisko, ale dwie jesteśmy najmłodsze. Ja jestem, ona jest ostatnia, a ja jestem przedostatnia. Czy masz teraz porządek w pokoju? No, można tak powiedzieć. Nie wiem, zaraz pokażę, sami uznacie. Nemo! Dlaczego postanowiłaś zostać youtuberką? Znaczy, no na razie nie jestem youtuberką, bo wszyscy myślą, że jestem jakaś głupia, jestem jakimś głupim dzieckiem, które nagrywa, chce się wywyższyć. Nie, po prostu oglądałam takich młodszych, takich małych youtuberów, takich głupich, to mają już po 100, 1000 subskrybentów. No i tak powiedziałam, no ja też bym spróbowała. No i Jest już lat 20, więc dziękuję. Jeszcze raz. <clears throat> Kolekcjonujesz coś? Kolekcjonowałam gumeczki Mini Bell. Tak, kolekcjonowałam. Mam ich malutko, licząc do innych. No, spada mi, nie. Nie! Spada mi. Jeszcze jak pokazywałam w którymś tam odcinku, że mam jeszcze książkę, tą dużą, jeszcze mam malutką, tylko gdzieś ją położyłam. Ją wyrzuciłam. Ale tam były takie różne. No, tam to zbieram. Przecież już nic nie robię. Więc kolejne pytanie. Czy tęsknisz teraz za kimś? <clears throat> Nie, nie tęsknię. Nie, nie tęsknię. Za Mają, za Jasiem i za Liping Monster 26. Chyba dobrze mówię. Masia mówi na nią, że jest ruda. Ona nie jest ruda. Ona jest ruda. Nie wiem. Kim był ostatni gość w twoim domu? Moim gościem była Natalia, mojej Sylwii siostrą, koleżanka, bo swego czasu nie kupić telefon. No i, ale nie kupiła. Nie wiem czego, ale był dosyć ładny. I była i trzymała tego chomika, powiedziałam, no weź, bo ci się, no zrobię kubkę, nie? Bo no ona taka zawsze jak się boi, to robi. No i wzięła ją tak z 10 minut, no i jej się zesrała. Bo moja śnieżynka się nie zasika. No tylko dlatego się zasika.
Jakie tematy!
Czy jest mi gorąco? Nie wiem, musimy sprawdzić. Uff. Nie jest mi gorąco. Nie wiem, jak to zrobiłam, ale zimno mi jest. <clears throat> Dziękuję za oglądanie tego filmiku, odcinek u Kasi, pytanie o Kasi, nie wiem, ja to nazywam odcinek u Kasi. Tak. Więc żegnam was, życzę wam miłego weekendu, zapraszam do lajkowania, subskrybowania i komentowania moich filmików, więc pa!